Benny Animations polskie. To już tradycja, że wypadamy w moje urodziny do knajpy. Wraz z upływem lat coraz ciężej zebrać moją rodzinkę na wspólny posiłek. Brat wyjechał na studia, a rodzice zafiksowali się na pracy. W końcu nadszedł dzień urodzin i pofarciło mi się, bo brat zjechał do domu na weekend. Starsi byli mega zajęci, ale umówiłem się z nimi na inny raz. Wyszło, że będę mieć dwie kolacje urodzinowe. Padło na chiński bufet nieopodal, bo uwielbiam ich kuchnię. Żarcie mają bomba, a do tego salę zdobią masywne akwaria z karpiami koi, które goście podziwiają, zajadając kotlety z psa. Aż dziw bierze, że nie mają tu większego ruchu. Kobieta z obsługi cichutko zaprowadziła nas do stolika. Oprócz pracowników nie było tam nikogo. Na myśl o ich wyśmienitej kuchni zrobiło mi się szkoda, że lokal świeci pustkami. Złapaliśmy po drinku i zabraliśmy się za nakładanie żarcia. Kolacja z początku przebiegała całkiem normalnie. Drażniłam się z bratem, jak na siostrzyczkę przystało. Udawał wkurzonego, mieliśmy ubaw po pachy. Staraliśmy się nie robić wiochy, żeby nikomu nie przeszkadzać. Poprzysięgłam sobie wpadać tu częściej po tym, jak wsunęłam dwa talerze z mięsnymi daniami. Żarcie było po prostu boskie, więc karmiłam twarz w opór. Zostało tylko parę grzybków i kilka nitek makaronu, a u brata kawałeczek ciasta. Rozmawialiśmy w najlepsze, kiedy ktoś inny wszedł i zajął stolik nieopodal nas. Popatrzyłam się na niego i zatkało mnie. Nigdy nie widziałam nikogo takiego. Miał ciemną karnację i złociste włosy. Oczy błękitne, niemalże białe. Wyglądały nienaturalnie, jakby gość założył kolorowe szkła kontaktowe. Obsługa nagle zaczęła się dziwnie zachowywać. Wyszeptali coś do tego faceta, a potem pokiwali w naszym kierunku. Spojrzałam na brata, nie wiedząc, czy mamy wyjść, czy też przyglądać się temu. Gość powiedział coś niskim głosem, ale za chińskiego boga nie wiem co. Kelner popatrzył się na nas wzrokiem zbitego psa, a następnie odszedł w pośpiechu. Po chwili prawie cała obsługa zaczęła tam się kręcić. Facet miał na sobie ciemnoczerwoną kamizelkę ze złotymi prążkami. Koszula zapięta na ostatni guzik pod samą brodę. Rękawy podwinięte pod łokcie i podpięte złotymi spinkami. Oboje staraliśmy się nie gapić, aby nie było to ciężkie. Na szczęście miał nas w nosie. Siedział tam, jakby miał kij od szczotki w tyłku. Chyba na coś czekał. Kelner wszedł z dwoma talerzami, jakiś smażony ryż wybełtany z czymś i do tego kawałki kurczaka.
Popatrzyłam się na brata ze zdziwieniem. Dlaczego ten gość jest aż tak ważny, że obsługa bufetu sama nosi mu żarcie? Ułożono talerze, a następnie mężczyzna zaczął karmić twarz. Włosy stanęły mi dęba na widok kolejnych talerzy z jedzeniem. Po chwili cały stół pokrył się talerzami z różnymi rodzajami dań. Sama nie dałabym rady zjeść nawet dwóch posiłków z tego, co postawili przed tym gościem. Może czeka na znajomych. Nic z tych rzeczy. Specjalnie usiadł przy stoliku dla czterech, żeby mieć więcej żarcia. Do chwili dostawienia ostatniego talerza facet zdążył już wsunąć dwa dania. Puste skorupy oddawał kelnerowi, który w ich miejsce dostawiał kolejne. Mężczyzna nie był zbyt duży, wyglądał mizernie, a odkąd siadł, opierdolił więcej niż z bratem bylibyśmy w stanie zjeść przez cały wieczór. Trzeba było zapłacić i wyjść, ale siedzieliśmy sobie w najlepsze, zahipnotyzowani widokiem tego dziwaka. Kolejne cztery opróżnione talerze odłożone na bok. Kelnerzy pracują w pocie czoła. Zachowywali się, jakby smok wawelski przybył do nich na królewską ucztę. W tle leciała muzyka, która delikatnie zagłuszała dźwięki sztućców brzdękających o zastawę i odgłosy zmywarki do naczyń. Co dziwne, gość nie mlaskał ani nic z tych rzeczy, a przynajmniej dopóki nie dorwał się do krewetek. Restauracja serwowała całe krewetki z głowami. Facet nie odklejał głów, po prostu ładował całą krewetkę do japy, aż pancerz chrupał w zębach. Straciłam rachubę, ile zdołał już zjeść. Jego twarz była blada, podobnie jak moja, z tą różnicą, że u mnie ze zdziwienia. W końcu dotarł do mojego ulubionego dania, żeberek w sosie miodowym. Serio, to mój strzał w dziesiątkę. Musiałam zobaczyć, czy pożrę je tak samo jak krewetki. Pancerze to pryszcz przy kościach, no nie? Nie ma mowy, żeby poprzegryzać kości. Oboje prawie pospadaliśmy z krzeseł, kiedy wsunął całą kupkę bez najmniejszego oporu, łącznie z kośćmi. To kompletnie pojebane, przecież żaden człowiek nie jest w stanie tak żreć. Mieliśmy szansę prysnąć. Właściciele pewnie nawet by nie zauważyli, jeśli wyszlibyśmy bez płacenia. Nie dało się ogarnąć, ile już zjadł, bo na bieżąco wynosili talerze. Straciliśmy poczucie czasu, chociaż to wszystko nie trwało zbyt długo. Ten gość zjadł więcej w godzinę niż zwykły człowiek w sześć miesięcy. W końcu zabrali wszystkie talerze i zastąpili je czystą, pustą zastawą.
Obrócił głowę i spotkaliśmy się wzrokiem. Prawie zsikałam się w gacie na widok jego jasnych oczu. Oboje z bratem zamarliśmy, kiedy wstał. Pomimo tej całej wyżerki nie był pobrudzony. Zero plamek z sosu na kamizelce. Skierował się w naszą stronę z uśmiechem na twarzy, od którego flaki wywracały się w środku. Zatrzymał się i położył dłoń na moim oparciu, usiłując zachować pozory przyjaznego nastawienia. Popatrzyłam na brata błagalnym wzrokiem. Jego dłoń powędrowała na nóż do masła. To da mu popalić. Dzięki Bogu za starszych braci.
Przepraszam, że musieliście na to patrzeć. To pewnie nie najlepszy widok, ale ta restauracja ma dla mnie specjalny deserek i musiałem wpaść.
Przemówił. Miał wspaniały głos z południowym akcentem. Zjadł pan kości, wybełkotałam z siebie, nie będąc w stanie dodać nic więcej.
Owszem, mogę jeść i trawić takie rzeczy. Nie wypada zostawiać resztek na talerzu. To obraza dla szefa kuchni.
Powiedział to i zaczął wodzić wzrokiem po naszych talerzach. Wciąż mieliśmy tam resztki. Zalał mnie zimny pot. Mocno ścisnęłam zwieracze, czekając, co zrobi. Wariowałam, dociekając, kim lub czym była ta istota.
Cóż, kilka gryzków to jeszcze nie koniec świata. W końcu byliście świadkami dość nietypowej rzeczy. To zrozumiałe, że straciliście apetyt na mój widok. W ramach przeprosin pokryję wasz rachunek. Wiem, moje nawyki żywieniowe nieco różnią się od waszych.
Powiedział przyjaznym tonem. Odetchnęłam z ulgą. Brat zwolnił nóż do masła. Chciałam wyjść i już prawie tak zrobiłam, kiedy jego twarz przybrała upiorny wyraz. On coś dostrzegł i wydał z siebie bestialski okrzyk. Znów zamarłam w nadziei, że jeśli nie drgnę, to nic się nie stanie. Dźwięk zbliżał się, widziałam to kątem oka. Obsługa ciągnęła jakiegoś faceta przez salę. Im bliżej stolika z pustymi talerzami, tym bardziej się szarpał.
Deser specjalny w samą porę. Tego znaleźliśmy, kiedy wkradał się przez okno do sypialni dziecka w głuchą noc. To nie pierwszy raz, ale tym razem wpadł.
Prawie puściłam pawia, słysząc te słowa. Obsługa siłą przyciskała mężczyznę do stolika pełnego pustych talerzy. Kopał i szarpał się. Kawałki potłuczonych naczyń rozrywały jego ubranie.
Nieznajomy stał niewzruszony, aż w końcu odwrócił się i wrócił do stolika. Zostałam na tyle długo, żeby zobaczyć, jak usta tej istoty dosłownie odczepiają się od szczęki. Wiedziałam, że nie zamierza zjeść swojego deserku tak schludnie jak kolacji. Złapałam brata za rękę i z lokalu, słysząc w tle pierwsze jęki. Wsiedliśmy do jego auta i rura w siną dal. Żadne z nas nie mogło wydusić z siebie słowa. Brat dopiero w domu się zczaił, że zabrał ze sobą nóż do masła. Dopiero po upływie kilku godzin zaczęliśmy rozmawiać.
Słuchaj, może następnym razem pójdziemy do kina zamiast na kolację?
Spytał brat drżącym głosem. Pokiwałam głową. Szkoda, że już nigdy tam nie zjem. Ich żeberka w sosie miodowym to niebo w gębie. Benny Animations polskie.